Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to kompleksowy system E R P, który w ostatnim czasie otrzymał nową, zmodernizowaną funkcjonalność w zakresie raportowania. W odpowiedzi na rozwój technologii, firma Soneta wprowadziła nowy mechanizm XtraReports oparty na technologii DevExpress. Ten system ma na celu zastąpienie starszego mechanizmu A S P X, który był wykorzystywany przez wiele lat w generowaniu raportów. Przyjrzyjmy się bliżej obu tym systemom, ich charakterystyce i korzyściom wynikającym z migracji na XtraReports. Zacznijmy od A S P X. To technologia stworzona przez Microsoft, która przez lata sprawdzała się w tworzeniu raportów. Wykorzystywała pliki z rozszerzeniem A S P X, zawierające zarówno kod H T M L, jak i skrypty serwerowe. Niestety, mechanizm ten miał swoje ograniczenia. Tworzenie i edytowanie raportów w A S P X wymagało zaawansowanej wiedzy programistycznej, co czyniło to procesem czasochłonnym i skomplikowanym. Ponadto, brak intuicyjnego interfejsu sprawiał, że projektowanie raportów stanowiło wyzwanie, a możliwości formatowania były dość ograniczone. W miarę rozwoju systemu nastał czas na zmiany. Wprowadzony XtraReports, dostępny w wersji Enova trzysta sześćdziesiąt pięć czternaście kropka zero, otwiera nowe możliwości. Nowy mechanizm oparty jest na plikach R E P X i oferuje kluczowe cechy, takie jak intuicyjny kreator raportów, który umożliwia łatwe projektowanie metodą drag and drop. Taki interfejs znacznie ułatwia pracę osobom, które nie mają zaawansowanej wiedzy technicznej. Dodatkowo, nowy system zapewnia bogaty zestaw kontrolek, co pozwala na tworzenie atrakcyjnych wizualnie raportów. Wsparcie dla wielu typów raportów, w tym etykiet, wskaźników, wykresów czy tabel przestawnych, sprawia, że możliwości analityczne zyskały na sile. Stworzenie raportów XtraReports jest niezwykle proste. Wystarczy otworzyć kreator, wybrać opcję Nowy raport R E P X, nazwać raport i użyć interfejsu do projektowania. Możemy łatwo skonfigurować źródła danych, dostosować formatowanie, a następnie zapisać i przetestować nasz projekt. Niejednokrotnie możecie się zastanawiać, czy warto przejść na XtraReports. Odpowiedź jest jednoznaczna. System nie tylko zwiększa produktywność dzięki szybszej edycji raportów, ale także poprawia ich jakość, umożliwiając stworzenie bardziej atrakcyjnej wizualizacji. Co więcej, elastyczność nowego systemu i jego wydajność pozwalają na lepszą obsługę dużych zbiorów danych, a integracja z Enova trzysta sześćdziesiąt pięć zapewnia pełną kompatybilność z innymi mechanizmami. Oczywiście, zależnie od sytuacji w firmie, migracja może wiązać się z pewnymi wyzwaniami. Konieczność przeszkolenia personelu i konwersja istniejących raportów będą wymagały uwagi.
Jednak długoterminowe korzyści zdecydowanie przewyższają te krótkoterminowe niedogodności. Zachęcamy zatem do rozważenia migracji na XtraReports. W pełni wykorzystajcie potencjał, jaki oferuje nowoczesny system raportowania, poprawiając procesy decyzyjne w Waszej organizacji. neoSmart, zespół doświadczonych specjalistów, jest gotowy, aby pomóc Wam w tym przedsięwzięciu, oferując wsparcie i wiedzę potrzebną do płynnego przejścia na nowy system. Dzięki temu będziecie mogli skupić się na tym, co najważniejsze rozwoju Waszego biznesu. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.